i tak dalej, to trzeba mieć jakąś zawodówkę.
<laughs> On, on ten...
Ta? Kurwa.
On by nie poszedł do tego, do, do tej pracy, chłopie.
Może się zapiszę w końcu, kurwa.
O, co ty, ty nie, ty, ty jesteś za, ty jesteś głąbem.
No zapisz się, ale, ale bo właściwie to ja nie jestem pewny, czy ty to gimnazjum skończył. To jednak może jakąś wieczorówkę skończysz z gimnazjum.
Ale uwierz mi, że ja nie będę zapierdalał tak jak ty. Nie będę zapierdalał tak jak ty w Polsce, kurwa, i zarabiał tysiąc pięćset złotych, kurwa. Czaisz?
No, będziesz zapierdalał, kurwa, tchaj z miotłą, kurwa.
No, no bo ty to es em esy będziesz wy... Będziesz sprzątał w
Tyle ci,
Tibijkę będziesz
depo.
kurwa, zostanie.
napierdalał, kurwa.
Będziesz sprzątał w depo, bo lagi są i...
Będziesz swój silnik sprzątał po nas, kurwa, jak tam zostaną takie wiórki, kurwa, podanych.
No a ty dalej będziesz, kurwa, liz- lizał dupę, cwelu.
Okej, okej.
Ty liżesz, wystarczy, że ty liżesz, chłopie.
Ale z tego co ja wiem, to ty jesteś cwelem, to nie, to nie ja tu jestem cieplutki.
<laughs> No, sam się przyznałeś, Songo.
No.
Dobra.
<laughs>
Ciepła pupa, ciepła.
Powiem wam tak o, jutro pogadamy, cwele, nie?
Ale, ale czekaj, nie wychodź, ej, nie uciekaj.
Aha.
Nie, kurwa.
Ale co ty, ale co ty chcesz?
Co, trzęsiesz?
Sami się odezwiecie, kurwa, bo nie będziecie sobie mogli poradzić.
Trzęsiesz się?
Tak, tak.
Tak, no, będę, będę cię błagał, będę cię błagał, żebyś mnie nie pingował.
B Jesteś naszym wiernym przyjacielem i będziemy cię prosić o rady.
Tak, na, nasze, nasze, nasze drzwi stoją, stoją otworem.
Dobra, mutę, mutę, kurwa. Konwersacja z takimi głąbami to jest dla mnie kara.
Głąbami, kurwa, nieprzeciętnie inteligentny się odezwał.
Ty, ale pracy ze sw- swoim wykształceniem nie znajdziesz.
Górnik, kurwa, na słońce chce polecieć.
<laughs>
W klapkach po słońcu.
Co za ty. Ej, Songo, a co, spingujesz mnie teraz, czy nie? Czy, czy ten, czy mama ci już nie pozwala? Już nie wiem. Czy mam się bać już, czy co? Czy nie możesz mojego adresu I P wyciągnąć?
Jak on pewnie teraz w kafejce siedzi, stary. Pod tą kafejką śpi. Pewnie tak dlatego ma takie lagi, stary. Tam przeciążenia są, kurwa. Serwer na V P S-ie.
Tą Tiberię to on ma na swojej kompie, dlatego tyle kraszy było na początku.
Jak on to ma, kurwa, na telefonie, na taki Noki z, z zielonym wyświetlaczem.
Dobra, ja wypierdalam.
Czy...
Na razie głąby jebane.
Ej, ale czemu trzęsiesz gety?
Kima dwa
A gdzie to idziesz?
Trzęsiesz?
końce.
Ale trzęsiesz już?
Ale po, panie profesorze, nieprzeciętnie inteligentny, gdzie pan idziesz?
Ale poczekaj. No nie uciekaj.
Zamknij pizdę, kurwa, głąbie.
Jak, jak teraz uciekniesz, to...
I spytaj się Ani, kurwa.
Uwal się na pizdę i ani mrugnij, bo ty, kurwa, nie będziesz miał nigdy dziewczyny,
Ale jak teraz...
Albo kurwa babci zobacz, czy kurwa...
będziesz dupcy małe dziewczynki, pedofilu pierdolony.
I zobacz, kurwa, ten, czy babcia ręce zostawiła, kurwa.
Zostawiła, ale nie dam ci,
Ej, Songo, jak
No, to
bo będziesz,
teraz wyjdziesz...
spierdalaj do niej.
kurwo, cukierki kupywał dla małych dziewczynek.
Na razie szmato.
Albo nie, bo ty gejem jesteś, będziesz dla, kurwo, małych chłopczyków kupował.
User disconnected from your channel.
<laughs>